Oglądając mecz Kotwicy z Koszalinem, ponieważ wychodzę z założenia, że dwa rewelacyjne mecze się nie zdarzają, dwa słabe mecze też się nie zdarzają, także chcę uczulić chłopaków, że to może być jedno z najtrudniejszych spotkań w dotychczasowych naszych rozgrywkach. No chyba że zawodnicy Kotwicy Kołobrzeg już odpuścili sobie ten sezon, bo widziałem załamanie na ich twarzach. Oczywiście nie mieli zbyt wiele czasu, żeby się uporać, myślę, że z tą porażką mentalnie, ale no nie przesądzajmy. No jedziemy nastawieni bardzo bojowo i na pewno zagramy agresywnie po to, żeby już jutro móc, może nie do końca się cieszyć z playoffów, ale na pewno to będzie wielki krok w stronę playoffów.
Jak sytuacja zdrowotna w drużynie? Słyszeliśmy o problemach Tomasza Kęsickiego.
Na szczęście te problemy nie są tak poważne, jak się mogło wydawać wcześniej. Już od wczoraj normalnie trenuje z nami, trenuje również przeziębiony na początku tygodnia Jarek Kalinowski, także jesteśmy w pełnym składzie.
Obejrzał pan na żywo ostatni mecz naszego najbliższego rywala. Proszę powiedzieć, czy takie praktyki były wcześniej praktykowane w Zastalu, czy to taki pański pomysł, żeby podejrzeć na żywo, jak to wygląda?
Nie, z tego co pamiętam, to nie było takiej sytuacji, ale było to spowodowane z brakiem czasu, że tak powiem. Tak? Teraz tak akurat się ułożyła ta liga, że kilka zespołów gra zaległe spotkania. I jeśli w momencie, kiedy taka sytuacja się utworzyła, to postanowiłem z niej skorzystać.
Dziękuję bardzo.